Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj do porównania Samsunga Galaxy S6 z 2015 roku i Samsunga Galaxy S7 z tego, czyli 2016 roku. Oba urządzenia to są urządzenia flagowe i na pierwszy rzut oka wyglądają bardzo podobnie, o ile nie identycznie. Natomiast zmian jest dużo więcej i to nie tylko tych software'owych, ale również hardware'owych. Ale zacznijmy sobie od początku. W obu urządzeniach mamy oczywiście ekran 5,1 cala Super AMOLED 2K, czyli 1440 na 2560 pikseli. Jest to to samo zagęszczenie pikseli, czyli około 577 pikseli na cal. W przypadku specyfikacji technicznej oczywiście S7 ma nowszy procesor Exynos 8890, w S6 mamy 7420 i tutaj mamy Mali T760, tutaj Mali T880. Również w pamięci RAM mamy nieznaczną różnicę, 3 GB w S6, w S7 4 GB. Aparaty w obu urządzeniach nie są identyczne, 16 megapikseli światło 1.9 w przypadku S6, 12 megapikseli, czyli mniej. W nowszym urządzeniu mniej, ale światło 1.7. Z przodu obydwa urządzenia mają 5 megapikseli, 1.9 znowu w S6, 1.7 w S7. Warto wspomnieć o baterii, bo jest to bezpośrednio związane z wymiarami urządzenia. W S6 mamy 2550 mAh, natomiast w S7 mamy aż 3000 mAh. No i właśnie, tegoroczne urządzenie, czyli S7, jest o milimetr grubsza od S6, natomiast jest węższa i niższa, więc tak to dokładnie się prezentuje, jeżeli chodzi o te dwa smartfony bezpośrednio między sobą. Te różnice nie są duże, tak jak możecie zauważyć, to są dosłownie dziesiątki milimetrów, ale różnica jest i warto o tym wspomnieć. Na pierwszy rzut oka wygląd urządzenia również nie zmienił i mamy dokładnie te same wersje kolorystyczne, natomiast możemy zauważyć, że S6 jest delikatnie jaśniejsza w tym odcieniu niż Samsung Galaxy S7. Tak samo jeżeli chodzi o to szkło, jak i o ramkę. Ramka w S6 jest oczywiście taka dość jasna, natomiast w S7 mamy tak jak w serii A trochę ciemniejsze kolory. Warto wspomnieć natomiast o tym, że z tyłu urządzenia również mocno się zmieniły. Oba urządzenia są wykonane z aluminium i ze szkła, bo właśnie Gorilla Glass 4 z przodu i z tyłu mamy w obu urządzeniach. Tak samo się z tyłu palcują, tu się nic nie zmieniło, natomiast możemy zauważyć, że właśnie te aparaty, które mamy w tych urządzeniach, no, są zupełnie inaczej skonstruowane. W S6 oczywiście dość mocno wystaje ten aparat, w S7 natomiast jest on praktycznie płaski, no delikatnie tam mamy 0,46 mm, jeżeli chodzi o grubość wystawania poza obudowę samego urządzenia. Dodatkowo w S7 możemy zauważyć, że te rogi są tak zaokrąglone, troszkę jak w Samsungu Galaxy Note 5, jeżeli dobrze kojarzycie urządzenie, natomiast reszta podzespołów wygląda właściwie identycznie, jeżeli chodzi o tył. W przypadku ramek obu urządzeń rozmieszczenie przycisków jest identyczne, natomiast tacka na nano SIM, tylko na nano SIM, bo nie mamy microSD w S6, znalazła się na prawej stronie, natomiast w S7 mamy u góry I mamy właśnie tam wejście na microSD, czyli możemy sobie rozbudować tą naszą pamięć do 200 GB. Na dole mamy właściwie identyczne rozwiązanie w obu modelach, natomiast możemy zauważyć, że w S6 jakby przez środek tej ramki przechodzi taka linia, tak dziwnie troszkę to spasowane jest. Natomiast w S7 jest to dokładnie już spolerowane, nie ma tutaj żadnego jakby takiego dziwnego łączenia. Przyciski w S6 również mniej wystają, ale to jest właściwie szczegół, no i nie mamy tego jakby spłaszczenia na naszej ramce, co możecie teraz zauważyć. No i jedną z większych zmian jest również to, że w S7 nie znalazł się port podczerwieni, co mamy w S6. Rozmieszczenie przycisków, głośników, kamer, tego wszystkiego jest mniej więcej identyczne. Warto wspomnieć o tym, że nie mamy tutaj takiego srebrnego głośnika, tak jak w S6 w tym nowym modelu. No i przycisk Home zdecydowanie mniej wystaje, nie ma tej ramki, dzięki czemu tworzy taką jakby bardziej integralną część całego urządzenia. W obu urządzeniach mamy oczywiście dwa różne systemy. W przypadku Samsunga Galaxy S6 jest to Android 5.1.1, w przypadku S7 6.0.1 to są różne wersje nakładki TouchWiz tej Samsunga. W chwili obecnej testy statystyczne na tych wersjach systemu wyglądają następująco: 1230 do 1926 punktów. Jeżeli chodzi o Antutu, to mamy 78 tysięcy do 127 tysięcy. No jeżeli chodzi o kwadrant, 35 tysięcy, a tutaj prawie 35 tysięcy, czyli najmniejsza różnica jest tutaj bezpośrednio w kwadrancie. Oczywiście nie ma żadnych tak bardzo wymagających gier, żeby zobaczyć teraz różnicę między tymi dwoma modelami, bo S6 jest nadal bardzo wydajnym smartfonem, natomiast w tej chwili możemy powiedzieć troszkę o temperaturach. S6 dobrze wiemy o tym, że potrafi się mocno nagrzać i rzeczywiście były momenty, kiedy ona robiła się dość nieprzyjemna, jeżeli chodzi o temperatury, które panują na tylnej powierzchni szkła. W przypadku S7 mamy dodatkowe chłodzenie tutaj, które uruchamia się w momencie, kiedy urządzenie się nagrzeje. Owszem, S7 też potrafi się nagrzać, ale do mniejszego stopnia i zdecydowanie szybciej się chłodzi. Zdecydowanie szybciej chłodzi się to urządzenie. Porównując tu bezpośrednio baterię, czyli 2550 mAh w S6 do 3000 mAh w S7. S6 osiąga wyniki 3,5 godziny, 4 godziny, 4,15 maksymalnie na ekranie, natomiast w przypadku S7 możemy spokojnie osiągnąć 5 godzin, nawet udało mi się osiągnąć 7 godzin na ekranie. Warto wspomnieć o jednej znaczącej różnicy w obu urządzeniach. Nie wiem, czy pojawi się to w S6, wątpię. Always on display, czyli cały czas wyświetlająca się godzina w przypadku S7. Mamy tutaj godzinę, dodatkowo procentowe naładowanie telefonu, datę. Natomiast są tu tylko powiadomienia odnośnie nieodebranych połączeń i wiadomości, nie ma tutaj informacji z innych komunikatorów. Oba urządzenia posiadają skaner odcisków palców. W Samsungu Galaxy S6 działa on dobrze, nie był on najszybszy, natomiast w Samsungu Galaxy S7 jest troszkę lepiej. Troszkę lepiej, nie jest to jakaś kolosalna różnica, minimalnie szybciej odblokowuje się nasze urządzenie, natomiast w jednym i w drugim przypadku musimy najpierw nacisnąć przycisk, żeby po prostu podświetlić sobie ekran. Jedną z istotnych zmian w konstrukcji obu modeli jest oczywiście to, że Samsung Galaxy S7 jest wodoodporny, posiada certyfikat IP68, czyli do pół godziny, do 1,5 metra możemy go wrzucić do wody.
Natomiast Samsung Galaxy S6 nie jest wodoodporny. Porównując interfejs Samsunga Galaxy S6 z Samsungiem Galaxy S7, oczywiście zmieniło się delikatnie kolorystyka, jeżeli chodzi o urządzenie, natomiast w jednym i w drugim przypadku mamy możliwość stosowania tutaj motywów. Te różnice są naprawdę minimalne. Również w ustawieniach jest większość tych samych funkcji. Warto wspomnieć natomiast o zaawansowanych funkcjach, gdzie po prostu przegrupowano część elementów z innych menu. Oczywiście macie to dokładnie w recenzji S7, na którą również tutaj zapraszam i Wam ją posyłam. Warto wspomnieć o tym, że preinstalowanym jakby rozwiązaniem w Samsungu Galaxy S7 jest oczywiście Update, który jest jakby na lewej stronie od razu jako pierwszy ekran, natomiast w przypadku S6 nadal jest to Briefing. Przednie aparaty w obu urządzeniach są właściwie takie same. No w S7 mam trochę jaśniejszy obiektyw 1.7, a nie 1.9, natomiast jest to nadal 5 megapikseli, więc te zdjęcia są bardzo podobne, jeżeli chodzi o przedni aparat, natomiast w S7 mamy ten flash, czyli to, że ekran nam miga tuż przed zrobieniem zdjęcia, jeżeli jest no, ciemno gdzieś tutaj w otoczeniu. Natomiast różnice, jeżeli chodzi o aparaty między S6 a S7 z tyłu, są już dość znaczące. Oba aparaty możemy uruchomić za pomocą podwójnego kliknięcia, nie ma tu jakiegoś większego problemu z tym. Największym problemem, jeżeli chodzi o S7 w przypadku aparatu, jest to, że maksymalna rozdzielczość, czyli 12 megapikseli, jest w formacie 4:3. Nie każdemu musi to pasować. Natomiast żeby osiągnąć 16:9, musimy zejść aż do 9,1 megapiksela. Natomiast jeżeli chodzi o S6, tutaj mamy 16 megapikseli właśnie w rozwiązaniu 16:9, czyli do wyświetlania na telewizorach i tak dalej. Właściwie te funkcje są identyczne w obu urządzeniach, natomiast zmienił się zupełnie sposób fotografowania. Zobaczcie już dlaczego. Samsung Galaxy S6 w momencie, kiedy robimy sobie zdjęcie, potrzebuje chwili, żeby sobie wyostrzyć. Oczywiście w jednym i w drugim urządzeniu mamy automatyczny tryb nocny i automatyczny tryb HDR. Jeżeli zmienimy sobie miejsce, gdzie chcemy wyostrzyć, zobaczcie, że mamy, no, musimy kliknąć, żeby nam wyostrzył i troszkę to zajmuje, troszkę to zajmuje. Natomiast w Samsungu Galaxy S7 zostało to na tyle fajnie zrobione, że gdziekolwiek skierujemy aparat, od razu jest ten obraz ostry. Jeszcze raz Samsung Galaxy S6. Warto wspomnieć o tym, że jeżeli chodzi o Samsunga Galaxy S7 i jego aparat, zastosowano kilka nowych rozwiązań. Pierwszym z nich jest to, że wszystkie piksele, które mamy na matrycy, jednocześnie ostrzą i dzięki temu mamy właśnie ten szybki autofokus. Obojętnie gdzie spojrzymy, automatycznie obraz jest wyostrzony w danym miejscu. Nie ma tej zwłoki, tak jak w przypadku Samsunga Galaxy S6. Drugim ważnym rozwiązaniem, gdzie jest przewaga S7 nad S6, są zdecydowanie większe piksele. 1,4 mikrometra do 1,12 mikrometra i oznacza to tyle, że po prostu obraz, który widzi kamera w jednym i w drugim telefonie, w S7 jest po prostu jaśniejszy.
W miejscu i w sceneriach, gdzie S6 musi użyć już trybu nocnego, żeby po prostu doświetlić dłużej daną scenerię, S7 potrafi zrobić zdjęcie jeszcze w normalnym trybie. Dzięki temu ani zdjęcie nie będzie poruszone, no ale też będzie widać mniej na nim szumu. Ostatnim rozwiązaniem jest technologia Dual Pixel, która jest stosowana również w lustrzankach i ona tutaj powinna pomóc przy po prostu plastyce obrazu i rzeczywiście te zdjęcia z S7 no wyglądają po prostu bardziej żywo. Szczególnie chodzi tutaj o tło, które jest rozmazane jakby z tyłu, gdzieś tam na dalszym planie. Ono nie jest takie sztuczne, to wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie i macie tutaj kilka przykładów. Na sam koniec na pewno zapytacie, no to jak Samsung Galaxy S6, który ma 16 megapikseli, robi gorsze zdjęcia od Samsunga Galaxy S7, który ma 12 megapikseli? Dlatego postanowiłem przygotować Wam specjalne zestawienie, te same ujęcia robione przez oba aparaty z tego samego miejsca w różnych porach dnia przy różnych sceneriach, czyli robiło się coraz ciemniej i po prostu w obu przypadkach aparaty no, dawały ile mogły rady. A różnicę możecie zobaczyć sami na porównaniach. Pomimo tego, że mamy 12 megapikseli, tych szczegółów nie ma dużo mniej, a zdjęcia naprawdę są jaśniejsze i zdecydowanie szybciej robione, biorąc pod uwagę to, że więcej światła wpada do obiektywu S7. Na sam koniec warto wspomnieć o jednej ważnej rzeczy. Android 5.1.1 na Samsungu Galaxy S6 to nie jest ostatnia wersja Androida, mamy już aktualizację do 6.0.1, na moim modelu niestety jej nie ma. Natomiast no nie wiadomo, jak będzie się kształtowała bateria, jakie funkcje dodatkowo jeszcze dojdą i co się pojawi nowego w modelu S6. Warto natomiast wspomnieć o rzeczach, które się nie mogą zmienić. W obu przypadkach mamy szybkie ładowanie. Mamy bezprzewodowe ładowanie i w S7 mamy również bezprzewodowe szybkie ładowanie, czego nie ma właśnie w S6, bo zostało ono wprowadzone dopiero w S6 Edge Plusie i Note 5. Podsumowując, różnice między Samsungiem Galaxy S6 i S7 na pierwszy rzut oka nie są jakieś kolosalne. Warto natomiast wspomnieć o tym, że jeżeli spojrzymy głębiej, to rzeczywiście te wszystkie elementy, które były niedopracowane, zostały poprawione. Elementy, które rzeczywiście są na minus w S7 w porównaniu do S6, to brak podczerwieni. No i to, że w maksymalnej jakości zdjęcia, które robimy, są 4:3. No mnie akurat osobiście to specjalnie nie odpowiada i wolałbym, żebyśmy mieli format 16:9. Natomiast możliwość rozszerzenia pamięci za pomocą microSD, możliwość wrzucenia telefonu do wody, mamy IP68 czy nawet zachlapania, tutaj nie ma żadnego problemu z tym. Ten aparat mimo wszystko jest lepszy. Głośnik w Samsungu Galaxy S7 gra ciut głośniej, natomiast na pewno jest taki bardziej przytłumiony i no tak jakby troszkę udaje, że ma trochę więcej basu. I słuchajcie, po prostu ta jakość odtwarzanego dźwięku jest po prostu ciut lepsza, ale nie są to jakieś wielkie różnice, a sami dobrze wiecie, że ja nie jestem jakimś specjalnym audiofilem. Dorzucono kilka nowych rozwiązań, które nie wiadomo, czy pojawią się w Samsungu Galaxy S6 nawet po aktualizacji. No na pewno nie będzie Always on Display, to jest nowa funkcja, która się pojawiła. Na pewno bateria lepiej działa w Samsungu Galaxy S7 i Samsung Galaxy S7 lepiej trzyma się w dłoni, biorąc pod uwagę te zakrzywione elementy, które mamy z tyłu obudowy, tego zagiętego szkła.
Samo urządzenie również się grzeje, natomiast mniej i szybciej się chłodzi. To jest moim zdaniem również kolejny element, który jest na plus. Oczywiście w urządzeniu zaszło dużo więcej zmian, jeżeli chodzi o różnice w systemie, w interfejsie, ale żebyście mogli zobaczyć, jak to faktycznie wygląda, zapraszam Was do recenzji zarówno Samsunga Galaxy S6, jak i Samsunga Galaxy S7. Dzięki bardzo za uwagę, jeżeli macie jakieś pytania, dajcie znać, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.